Cześć, tu jest Centaler i witam was w czwartym odcinku Sagi rodu Wierzgoń. W poprzednim odcinku chyba podbiliśmy dosyć duże terytoria. Jak widzicie, to nie były takie małe terytoria. Tutaj oczywiście Łukomorie jest atakowane przez... Co to jest? A, przez udzielne księstwo Smoleńsk zaatakowane. Bo wódz plemienia Perejesław... Nic się nie dzieje z nim. A jego jedyny wasal jest atakowany przez udzielne księstwo Smoleńsk. Spoko. Okej, Oleszeje mamy, Halicz mamy i Przemyśl. Okej. Przepraszam was za to, że mnie tak strasznie długo nie było. Chyba przez 2,5 tygodnia, dosyć dużo. Ale po prostu była szkoła. Też akurat w zeszłym tygodniu trochę mi się nie chciało. W tym tygodniu w środę po prostu zaczęło mnie tak cisnąć w gaciach, że po prostu nie wytrzymałem i musiałem przyjść do domu. I okazało się, że mam grypę żołądkową. I teraz ciągle jeszcze się leczę. Ciągle jeszcze spróbuję wyjść. Mam trochę przyćpane oczy, ale co się nie robi dla widzów, nie? Mamy 21 złota, 389 prestiżu. Dobrze. Nasz Aleksandry Wierzgoń ma zapewnionych dziedziców, to na pewno. Okej, no to dajemy czas. Teraz tylko trzeba sprawdzać czas i żeby wszystko było dobrze. Spadki FPS-ów są ciągłe. Nie wiem dlaczego. Ty nawet w tej grze ta gra jest taka dobra, że tu nie ma opcji graficznych. Nie ma. Popatrzcie. Możecie najwyżej co najwyżej w opcjach możecie szybkość gry zwiększyć, autozapis dać i głośność dźwięku i głośność muzyki, a grafikę nie możecie ani polepszyć, ani poprawić. Taran w Przemyślu. Bardzo dobra. Bardzo dobrze. Okej. Zbyslawa jest chora. Wojsko się fajnie. Na dworze czy w klasztorze? Taka gościuwa. Zarządzania będzie miała dobrze, jak damy ją. Intrygi będzie miała marne, ale zarządzanie będzie miało co najmniej na poziomie 8, 9. Jeśli źle ją wychowamy, to będzie tylko 6. To będzie tylko 6. Jeśli będzie jakiś tam z talentem, to najwyżej 7, 8. A jeśli będzie geniuszem, to będzie tak z 10. Coś tak myślę. Więc na dwór mam już 6. Ok, to statystyk. Aha, może zrobię coś innego. Może mapę polityczną i coś to da? Może bez herbu, bo to takie fajne. Żądza zemsty. Nasza Zbysława trochę... A, nie to. Wyłącz herby. Już trochę lepiej? Chyba lepiej. Zobaczmy. Przemyśl i Halicz. Chyba bardziej jest już lepiej, nie? Bo to są nasze hrabstwa. Włodzimierz Wołyński to są tutaj nasze ziemie. Jeszcze Bracław to też hrabstwo. To są hrabstwa i nasze Oleszeje. Jeszcze Kaffa i Tmurakań. Abchazja? Jakim cudem my mamy Abchazję? Taki sam kolor. Okej. Zdziwiłem się trochę. Okej, w Haliczu możemy zbudować albo sąd, albo sieć pocztową. W Przemyślu to samo, w Oleszejach się coś buduje. Więc Halicz, sąd. Większa wzrost wierności mieszczan, ale aż o 10% mniej złota, więc... A dochód 6. Dajmy ten sąd. Trzeba trochę polepszyć wierność mieszczan, żeby coś było, nie? Na razie tutaj nie możemy nic zrobić. Okej. Co tutaj mamy? Strategia ofensywna, dobrze. Drewniane pługi. Zobacz, najpierw krótkie łuki zróbmy. I sztukę świecką. Dajemy. Chyba jest już lepiej. Spadki FPS-ów są takie same, więc dajmy te herby, bo już tutaj nic nie wiem nawet. A włączę te twierdze, co tam. I dam mapę terenu. Żebyśmy wiedzieli, jakie mamy. Tutaj mamy te trzy. Nie wiem. Po prostu jestem już chyba przyzwyczajony do tego terenu, że to jest bardziej dla mnie czytelne. Jeśli mapa terenu, tak, czyli taka, nie jest dla was czytelna, że chcielibyście na przykład, nie wiem, mieć jakąś polityczną, co tam pokazuje nam całe królestwo, księstwo w tym wypadku, to napiszcie w komentarzu. Byłbym bardzo wdzięczny za sugestie.
Jak ją dam na dwór, to będzie miał intrygi, mistrz intryg. No, zawsze się przyda mistrz intryg. A zobaczmy, jakich mamy ten. Kanclerz dobry, mistrz szpiegów bardzo dobry. Marszałek taki sobie, majordamus. O. I metropolita spoko. Rostisława z Halicz. Konstantin. Obydwaj mają szóstkę. On ma sprawiedliwość i biegłość dyplomatyczną. Czyli więc fajny. A, nawet nie dałem tego, spoko. Dochód 18, więc za chwilę będziemy mogli wybudować w Przemyślu sieć pocztową zrobimy. Tylko 5 złota mniej i później kary rozległości minus 20. Więc to będzie dosyć dobre. Więc sieć pocztowa. Mamy roszczenia do wszystkich naszych wasali. To po prostu piękne jest, bo nie chcieli się stawić na wojnę z... Jakie to było plemię Pieczyngowie? Nie chcieli się wstawić, więc zarościłem sobie prawa do ich wszystkich tytułów historycznych i niehistorycznych. O. Halicz, kamieniarstwo. Bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Gilena Spereszenia. What? Kogo to ja? Jawdi i Marii Wierzgoń. Aha, to jest ta, którą nie chciałem mieć za żonę. Okej. No to co jej dać? Na dwór. Będzie dobra dyplomatycznie. O to chodzi, o to. Jeśli macie jakiegoś na przykład takiego randomowego, że macie z tym samym nazwiskiem i nawet jeśli będziecie mieć faceta, to bardzo dobrze, bo możecie sobie wziąć najfajniejszą laskę tam gdzieś z zagranicy i mieć dzieci, nie? Oni mają dzieci, wy nie macie dzieci, bo to są ich dzieci, ale te dzieci, czyli ich dzieci, pracują na was. Bardzo logiczne, nie? W ogóle wam tego... Bardzo przejrzyście wam to powiedziałem. Na pewno. Jesteście po prostu zachwyceni. Zaproponuj wasalizację. Odrzuca, co było pewne. Halicz. Manufaktura ceramiczna i mogę chyba iść w... Gdzie są równowaga religijna, prawo zwyczajowe też. I jeszcze dziedziczenie będziemy robić. Co tutaj robię? Drewniane pługi. Nie, nie przyzwoją.
Architektura prędzej. Kościół parafialny, później chyba dam na energię i tak dalej. Dajemy. Mam nadzieję, że nie za bardzo jej ścina. Nie wiem. Aż ustnijmy to, żeby nie było problemu. Przynajmniej i też napiszcie, gdzie byście chcieli mieć kamerę, bo pierwszy odcinek to będzie taki, wiecie, zamontuję gdzieś kamerę i to będzie po prostu takie, nie. Ale możecie napisać w komentarzu, gdzie byście ją chcieli. To może być tutaj, bo tu przeważnie chyba nic wam nie pokazuje, tylko zawsze gdzieś w środku. O, ale tak wolę szejach. Na razie gdzieś przestań rybacka, spoko. Później. Może być na przykład tu, bo i tak będę na przykład naciskał tu i będziecie i tak mieć tego, będziecie widzieć tego władcę, więc chyba dam tutaj na samym początku, a później według waszego uznania będę dawał. Twój marszałek uważa, że jego osiągnięcia i zdolności powinny zostać wynagrodzone. Wynagrodź go sowicie. Tego się nie spodziewałem. 42 złota. Gościu, ty jesteś taki dobry? Naprawdę? Panie Temir? Że aż tyle zażądałeś za dosyć długoletnią służbę, ale nawet nie byłeś na wojnie. Hrabstwo Korsuń. A, mógłbym walczyć z udzielnym księstwem Kijów, tylko będzie trudne. Konstantin z Wierzgoniów. Gdzie ja bym gdzie chciał? Fadei? Nie ma innego wyjścia, muszę na dwór. Może coś na dwór go poślę, może coś się mu uda, coś tam fajne statystyki podbić, jakieś statystyki wyeluować. Okej, co tutaj mam? Polska traci cechę stres, Polska nabywa cechę szaleństwo, więc jeszcze gorzej jest z nią. No to czeka cię szybka śmierć. Szaleństwo, zapalenie płuc, jeszcze schizofrenia do tego pasuje. I widzicie, jakie piękne staty. Zapalenie płuc, szaleństwo albo schizofrenia to są Nie, schizofrenia jest o tyle dobra, że wam daje takie statystyki, które mieliście przedtem, więc jednak opłaca się mieć schizofrenię. To jest raczej lepsze od szaleństwa albo od czegoś tego, od czegoś innego. Boski porządek w przemyślu, spoko.
Okrucieństwo Bolesława. Kobieta może być okrutna. Ech, architekturka? Dajmy architekturę, bo co mamy robić? Sztukę świecką ciągle robimy. Za chwilę będziemy budować w Olesze chyba coś. Ascetyzm bardzo źle. Widzicie? Boska umarła. Jak podejrzewałem. Zbyt słaba, ma tylko chorobę i żądzę zemsty. Fajna dziewczyna. O. <clears throat> Bardzo dobrze. Wspaniałomyślność na Konstantinie. Popatrzcie, jaki fajny perk. Postać potrafi sobie radzić z obrazą i bardzo rzadko posunie się do aktywnej zemsty za nienawistne uwagi czy niehonorowe zarzuty. Większość osób obdarzonych tą cechą jest spokojna i preferuje rozsądek i umiar jako metody rozwiązywania sporów. Więc taki perk jak na przykład Bolesław, czyli okrucieństwo, postać lekce sobie waży uczucia i potrzeby innych, brakuje jej również sympatii do drugiego człowieka. Niektóre osoby obdarzone tą cechą cieszą się wręcz z cudzych problemów i nieszczęść. To jest najgorsze przy władcy, bo są jakieś tam randomowe wydarzenia, gdzie na przykład możecie stracić wierność waszych chłopów, a przez to oni mogą się zbuntować. Mam nadzieję, że nie słychać tego telefonu. Jeszcze mi tutaj stoper brakuje i będę najlepszym strategicznym, znaczy youtuberem, który nagrywa strategiczne gry. Jest 9 dyplomacji. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Na dwór, na dwór. Ta Maria miała marne staty, ale Jaści ma 10 dyplomacji, 8 intryg zarządzania 7. On będzie o naszej dyplomacji. Ta zła Wiktoria będzie też od dyplomacji. Zobaczymy, który będzie lepszy. Gilena też od dyplomacji, więc trio dyplomatyczne. Później będziemy mogli ją najlepszych z tej akurat części, z tej rodzinki będziemy mogli sobie zabrać do siebie i dzięki temu jakieś tam perki wyperswadować sobie. Fadej ma stres, co zmniejszyło mu dyplomację. Dyplomację mu zmniejszyło. Czekaj, czekaj. O! Do łóżka poszliśmy? Spoko. Hrabstwo Attalia. Tylko gdzie jest ta Attalia? Bo ja nie wiem. Bizancjum? Spokojnie, pomogę ci, ale bez przesady. Chciałbym wiedzieć, komu wypowiem wojnę. Attalia to wygląda prędzej gdzieś tu, nie? Attalia. To jest Imperium.
Gdzie ta Attalia? Epir. Hrabstwo Attalia. Neufolia, Attalia. Cesarstwo to gdzieś tutaj powinno być. Wiecie, nie chcę stracić jego sojuszu. Więc akceptuję przyłączenie do wojny. Zobaczymy, czy mamy jakieś... Tylko z hrabstwem Attalia, czyli to będzie takie tylko... Wspomagam cię dyplomatycznie, Cesarstwo Bizantyjskie. Sam sobie radź tam ze swoim buntownikiem. Mnie to guzik obchodzi, nie? No co? Taka jest dyplomacja. I wsparcie wojenne. Gdy ja wypowiadam wojnę i atakuję jakiegoś mocnego przeciwnika, to wszyscy muszą mi pomóc, nie? A jak ktoś atakuje jakiegoś marnego swojego byłego wasala, to co? Mam mu przesłać całe moje wojsko? Albo zmobilizować choćby jeden oddział? Po co? Żeby marnować energię i jeszcze pieniądze na to? Sąd dajmy. Okej. Powinno być chyba dobrze. Chyba dosyć powinno być dobrze. Mam nadzieję, że to będzie dosyć długi odcinek. Dosyć dużo się nie wydarzyło. Znaczy wydarzyło się, bo my poszliśmy sobie do łóżka z Rostisławą i przychodzi i przyleci nam bocian. Ale to już w następnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć.